Cześć! Czy chcesz zmniejszyć podatek dochodowy w Twojej firmie? Jeżeli tak, to oglądaj dalej. Nazywam się Paweł Kamiński i jestem właścicielem Kancelarii Doradztwa Podatkowego, a w sieci działam również jako Twój doradca podatkowy. Dziś chciałbym zainteresować Ciebie ulgą na działalność badawczo-rozwojową. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, które funkcjonuje w Polsce już od 2016 roku. Ulga B+R pozwala na wysokie oszczędności podatkowe. Dzięki niej od podstawy opodatkowania możesz odliczyć wydatki na prace związane z prowadzeniem działalności badawczo-rozwojowej. W 2023 roku limit odliczeń wynosi nawet do 200%. Oznacza to, że dzięki uldze B+R jeden wydatek może zostać odliczony nawet trzykrotnie, raz jako koszt podatkowy, a dwa razy jako koszt kwalifikowany w ramach ulgi. Dla przykładu pół miliona złotych wydane na działalność B+R może dać nawet 190 tysięcy złotych dodatkowej oszczędności podatkowej przy 19% stawce podatku. Aby skorzystać z ulgi, wcale nie musisz prowadzić skomplikowanych badań naukowych i dokonywać odkryć zmieniających ludzkość. Wystarczy, aby wprowadzone przez Ciebie rozwiązania były nowe w skali Twojej firmy. Nie ma również konieczności, aby takie działania zakończyły się sukcesem lub zostały skomercjalizowane, tak jak to jest czasem w przypadku niektórych dotacji na innowacje. W ramach ulgi premiowane jest samo prowadzenie badań i poszukiwanie przez firmę nowych rozwiązań. Przykładowe wydatki, które możesz odliczyć w ramach ulgi B+R to koszty wynagrodzeń pracowników, zleceniobiorców i wykonawców umów o dzieło, koszty składek ZUS pracodawcy lub zleceniodawcy, wydatki na materiały i surowce, np. komponenty do budowy maszyn, a także cena nabycia środków trwałych lub wartości niematerialnych wykorzystywanych w działalności B+R. W ramach ulgi taką cenę odliczasz poprzez odpisy amortyzacyjne. Ulga B+R znajdzie swoje zastosowanie niemal w każdej branży, od chemicznej, przez farmaceutyczną, informatyczną, aż do budowlanej. Przykłady działań B+R? Produkcja maszyn na indywidualne zamówienia klientów, projektowanie nowej linii produkcyjnej lub opracowywanie usprawnień tej już istniejącej. W przypadku produkcji żywności zmiany składu stosowanej receptury. Branża meblarska opracowywanie nowego sposobu obróbki poszczególnych elementów mebli. Chcesz dowiedzieć się, czy ulga B+R jest możliwa do wprowadzenia w Twojej firmie? Umów się na bezpłatną konsultację z zespołem kancelarii poprzez formularz, który znajdziesz pod tym filmem na stronie badania-rozwój.pl.
Dlaczego akurat my? Jesteśmy zespołem, który wiedzę, know-how i standardy czołowych firm doradczych łączy z indywidualnym i spersonalizowanym podejściem butikowej kancelarii podatkowej. Dzięki temu najlepsze praktyki wypracowane przy obsłudze wielkiego biznesu adaptujemy do realiów małych i średnich przedsiębiorstw. O trudnych i skomplikowanych sprawach mówimy w sposób jasny i zrozumiały. Zamiast suchych analiz przedstawiamy praktyczne rekomendacje. Dzięki temu, że jestem bezpośrednio zaangażowany w pracę na rzecz klientów, jestem w stanie wykorzystać moje ponad dziesięcioletnie doświadczenie doradcy podatkowego, aby przedstawiać klientom rozwiązania ściśle dostosowane do ich potrzeb biznesowych. Jeżeli po tym filmie nadal masz pytania lub wątpliwości, daj znać. Z chęcią je z Tobą omówię. Trzymaj się.